Witam na kolejny album, a właściwie jego prezentację. Wybrałem Dopełnienie konieczne. Jak podtytuł wskazuje, jest to wybór fotografii śląskich artystek, który nazywa się Dopełnienie konieczne i ciekawe jest właśnie to, że są to kobiety, że to Śląsk, na którym mieszkam, i prezentuje to ten album na początku oczywiście największą chyba gwiazdę tej fotografii, to Zofia Rydet. Pokazywałem już jej album. Kolejna pani to Anna Chojnacka i wybór kilkunastu jej fotografii. W większości oczywiście tutaj mamy do czynienia z czarno-białymi pejzażami i portretami. Z niektórymi z tych pań prezentowanych w albumie wcześniej już miałem kontakt, z niektórymi nie. Kolejna postać to Małgorzata Apaty. Tutaj dominuje sylwetka ludzka, takie gry z ciałem i z światłem i cieniem, chociaż także są, jak widać, klasyczne portrety, nawet i dzieci. Dalej mamy kolejną autorkę, to Róża Jura. Oczywiście, nie wiem, czemu mówię oczywiście, ale <laughs> dominuje tu pejzaż. Następna pani to Halina Holas-Idziakowa. Poza fotografią jest słynna także z tego, że jest matką Sławomira Idziaka, jednego z najwybitniejszych polskich operatorów filmowych. Tutaj zarówno pejzaż, jak i portret. Następna pani Janina Hollander. Tutaj też taki portret regionalny, można powiedzieć, bo to na Śląsku robione. Trochę widzę tutaj takiej stylistyki Zofii Rydet, choć może nie do końca. Dalej mamy Jowitę Bognę-Mormul. W tym wypadku to swoistego rodzaju gra z fotografią i z różnego rodzaju elementami mieszanymi z fotografią. Dalej Katarzyna Łata-Wrona. Tu już wkraczamy na zupełnie współczesne pole fotografii. Maria Śliwa. Trochę aktów takich bardzo zbliżonych i postaci, sylwetki postaci, portrety także. Beata Menderek-Mikulska zamyka ten album kilkoma swoimi zdjęciami. Ciekawy zestaw, na pewno godny polecenia. Dziękuję za uwagę.